Dzień dobry, panie prezesie, dzień dobry, panie ministrze, Maja Wójcikowska, TVN 24.
Dzień dobry.
Panie prezesie, korzystając już z pana fizycznej obecności i też z doświadczenia pana jako wicepremiera do spraw bezpieczeństwa i pana jako wicepremiera i ministra obrony narodowej, chcę zapytać o piątkowe głosowanie. Cały klub Prawa i Sprawiedliwości z jednym wyjątkiem zagłosował przeciw funduszowi SAFE. Pana jeszcze wówczas fizycznie nie było na tym głosowaniu, ale właśnie w kontekście tego, co pan przed chwilą powiedział, w kontekście naszej zagrożeń, naszej sytuacji geopolitycznej, dlaczego zapadła taka decyzja, dlaczego takie głosowanie przeciw i przede wszystkim jaka jest alternatywa wobec tego funduszu SAFE, bo wiele argumentów już w tej dyskusji padło, ale ja bym chciała jeszcze pana, panie ministrze, zapytać o to, co pan mówił 5 miesięcy temu odnośnie funduszu SAFE. To szansa na rozwój sił zbrojnych, nie możemy pozwolić na to, żeby te środki zostały zmarnowane, skierowane do zagranicznego przemysłu zbrojeniowego. I skoro pan już o tej serii kontraktów z Koreą Południową wspomniał, to ja bym chciała przy tej okazji zapytać, jaki wówczas był procent, kiedy zawierano tę umowę, na jaki procent, na jakie pieniądze, no i jaki, jeżeli w ogóle, offset wówczas wynegocjowano.
Pan prezes?
Jeżeli chodzi o sprawę programu SAFE, to ona ma dwa aspekty. Ten, który wydaje się rzucający się w oczy, oczywisty, pieniądze, podobno na dobrych warunkach, chociaż ich nie znamy. I drugi, który jest już zupełnie inny i on zdecydował o naszym głosowaniu. Po pierwsze, zasada warunkowości. To przecież w gruncie rzeczy sprowadza się do tego, jak rządzą ci, których my chcemy, czyli Berlin w istocie chce, to tak, a jak rządzą inni, to nie. No więc to jest, proszę Państwa, rzecz absolutnie nie do przyjęcia. To jest jeden z mechanizmów, który stworzono po to, żeby przede wszystkim odepchnąć nas, znaczy Europę, ale przede wszystkim w tym momencie Polskę, bo o nią tutaj w tej rozmowie chodzi, od Stanów Zjednoczonych, od tych możliwości bardzo dużych koreańskich i co byłoby dla nas bardzo szkodliwe po prostu, bo tą broń mamy, bo tu jest kwestia interoperacyjności i tak dalej, i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, nie wszystko złoto, co się świeci, bo co widać na zewnątrz, to są, proszę Państwa, rzeczy, które mogą nam bardzo, ale to bardzo zaszkodzić. No, plan niemiecki teraz jaśnie już wprost formułowany przez obecnego kanclerza, przez Merza, plan przywództwa niemieckiego w Europie. No jak wiadomo, od lat już, to 15 lat temu było, kiedy Minister Sikorski wzywał do tego przywództwa. No, my mamy pod tym względem radykalnie odmienne poglądy. Niemcy są ostatnim krajem w Europie, który powinien dążyć do przywództwa, bo po pierwsze doprowadził do II wojny światowej, a przedtem miał wielki udział w doprowadzeniu do pierwszej. Nie rozliczył się, nie ukarał zbrodniarzy. Proszę pamiętać, że byli też zbrodniarze i było zobowiązanie, że zostaną ukarani ze strony Niemców, oczywiście niewykonane po pierwszej wojnie światowej, no ale to było nic w porównaniu z tym, co było po drugiej. Nie ukarano, stworzono taki mechanizm prawny, żeby ci nawet oczywiści zbrodniarze winni śmierci mnóstwo ludzi mogli dalej na przykład być sędziami, czy odgrywać jako Oberländer, czy Globke ważną rolę. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, nie wypłacił reparacji wielu państwom, ale przede wszystkim Polsce. One się należały. Czyli to jest państwo, tak już kiedyś tu mówiłem, to jest państwo postnazistowskie. Tak to trzeba określić, tak jak Polska niestety ciągle w niemałej mierze, no tutaj sprawa Czarzastego jest dobrym przykładem, jest państwem postkomunistycznym. Takie państwo powinno siedzieć w kącie i przepraszać, że żyje, a nie próbować przywodzić.
Jeżeli <laughs> można, to ja jeszcze...
Panie redaktor, proszę się pozwolić wypowiedzieć, dobrze?
Po prostu dlatego, że Unia Europejska dzisiaj jest po prostu pod decydującym wpływem Niemców i doskonale pani o tym wie, niech pani nie udaje, że pani o tym nie wie. Każdy Polak, który chce iść w tą stroną, proszę pani, to nawiązuje do takich tradycji, których ja bym tutaj wolał nie przypominać.
Tak.
Pan przewodniczący się wypowie.
Panie redaktor,
Alternatywa to jest po prostu normalne zaciąganie na zwykłych komercyjnych zasadach kredytów bez tych wszystkich ograniczeń, że musimy tu albo... Proszę panią, ja zadam takie pytanie, a ile jest warta polska niepodległość? Bo nawet gdyby to było 30 miliardów różnicy, nawet, to nie jest dzisiaj w skali Polski wielka suma. To co, to tyle jest warta polska niepodległość? Otóż, szanowna pani, polska niepodległość nie ma po prostu ceny. I dlatego nawet jeżeli byśmy mieli trochę więcej zapłacić, to to jest nieporównanie bardziej opłacalne dla Polski, dla przyszłości także osobistej pomyślności Polaków, polskich rodzin, niż to, co jest nam proponowane, bo proponowana nam jest Polska pod niemieckim butem. My ten niemiecki but odrzucamy.
w przypadku tym, o którym...
Oczywiście w moim przekonaniu powinien to zawetować, ale oczywiście to jest decyzja prezydenta, nie moja.